Oferujemy kompleksowe usługi w pozyskiwaniu dotacji, które nie tylko odciążą Cię z obowiązków związanych z procesem tworzenia lub rozwijania firmy, ale także diametralnie zmienią sposób, w jaki prowadzisz swoje życie zawodowe i osobiste. Nasza oferta skierowana jest do wszystkich osób prywatnych, które marzą o swoim biznesie i założeniu firmy, ale również do przedsiębiorców, freelancerów czy mikrofirm, którzy pragną rozwinąć swoje działalności i skoncentrować się na jej rozwoju, zamiast tracić czas na skomplikowane procedury dotacyjne. Przekonaj się, jakie korzyści niesie współpraca z nami i dlaczego warto powierzyć nam pozyskanie funduszy dotacyjnych. Oferujemy kompleksowe, spersonalizowane usługi dotacyjne najwyższej jakości. Nasza oferta uwzględnia Twoje indywidualne potrzeby, specyfikę branży, oferuje elastyczność w świadczeniu usług dotacyjnych. Nasza oferta oparta jest na jasnych i transparentnych cenach, bez ukrytych opłat. Zyskujesz oszczędności bez kompromisów w jakości. Budujemy z naszymi klientami długotrwałe relacje oparte na zaufaniu, partnerstwie i zrozumieniu wspólnych wartości etycznych. Szczycimy się wieloletnimi sukcesami w pozyskiwaniu dotacji dla naszych klientów. Naszą skuteczność potwierdzają pozytywne referencje. Pracujemy w kompetentnym, wysoko wykwalifikowanym i doświadczonym zespole. Wspierają nas również inni wybitni eksperci w swoich dziedzinach. Posiadamy wiedzę branżową, znajomość rynku i aktualnych trendów, umiejętność planowania i organizacji pracy, aby skutecznie i terminowo wykonywać dla Ciebie wszystkie zadania i spełniać Twoje wymogi. To mamy opanowane do perfekcji. Dajemy gwarancję, że projekty dotacyjne prowadzone przez nas są w stu procentach zgodne z obowiązującymi regulaminami i wytycznymi dotacyjnymi na każdym z etapów. Masz przez to pewność, że Twoje dotacje są dobrze prowadzone i zabezpieczone prawnie. Korzystamy z nowoczesnych technologii, narzędzi i strategii w procesie pozyskiwania dotacji, które usprawniają procesy, automatyzują rutynowe działania, zapewniają bezpieczeństwo danych, oszczędzają czas i zasoby, umożliwiają sprawną obsługę klienta i zwiększają naszą skuteczność.
Oferujemy wysoko wykwalifikowane doradztwo dotacyjne i prawne. Pełnimy rolę doradcy, oferując stałe wsparcie w pełnym procesie dotacyjnym na wszystkich jego etapach: pozyskiwania, dokumentowania i rozliczania. Śledzimy nowości w branży. Jesteśmy na bieżąco z lokalnymi, krajowymi i branżowymi programami dotacyjnymi oraz zmiennym otoczeniem prawno-finansowym. Dajemy dostęp do wiedzy i doświadczenia ekspertów, dostosowujemy się do zmian w regulacjach, co pomaga naszym klientom skutecznie pozyskiwać środki finansowe na rozwój. Szukasz środków na rozpoczęcie działalności? Chcesz pozyskać dotacje z Unii Europejskiej na rozwój biznesu? Jesteś osobą bezrobotną? To się doskonale składa. Trafiłeś idealnie. Wybór godnego partnera biznesowego do pozyskania dotacji to decyzja strategiczna, która wpływa na stabilność finansową Twoją i Twojej firmy oraz na satysfakcję. Płynie z niej wiele korzyści. To wygodne i pewne rozwiązanie dające Tobie i Twojej firmie spokój, swobodę w działaniu, bezpieczeństwo w planowaniu i satysfakcję ze zbudowania lub rozwoju firmy. Znajdź partnera, który nie tylko wykonuje rutynowe zadania, ale również wesprze Cię w osiąganiu celów biznesowych. Przy wyborze weź pod uwagę nie tylko cenę, ale też kompetencje i aspekty relacyjne, by stworzyć skuteczną i trwałą współpracę. Sprawdź zarówno jakość i skuteczność świadczonych usług oraz szerokość oferty, jak i satysfakcję dotychczasowych klientów. Upewnij się, że Twój nowy partner biznesowy posiada odpowiednie doświadczenie w pozyskiwaniu dotacji, kwalifikacje, certyfikacje i referencje oraz czy jest na bieżąco z lokalnymi, krajowymi i branżowymi programami dotacyjnymi oraz zmiennym otoczeniem prawno-finansowym. Upewnij się, że posiada dogłębną wiedzę na temat procedur aplikacyjnych oraz wymagań dotacyjnych i może efektywnie wspomagać klienta w przygotowaniu kompleksowej dokumentacji. Zorientuj się, czy posiada umiejętność dostosowywania projektów do wymagań różnych programów, a także kreatywne podejście do rozwiązywania ewentualnych problemów, czy potrafi dostosować strategię do specyfiki klienta. Sprawdź, czy regularnie się szkoli, podnosi swoje kwalifikacje, czy posiada specjalistów z odpowiednią wiedzą branżową. To bardzo istotne aspekty dla powodzenia Twojego biznesu. Przemyślane podejście do wyboru partnera w obszarze dotacyjnym z pewnością przyczyni się do efektywnego tworzenia i rozwoju Twojej firmy. Dzięki naszym usługom możesz skoncentrować się na rozwoju swojego biznesu, mając pewność, że obszar dotacyjny jest zarządzany profesjonalnie i zgodnie z najwyższymi standardami.
Nasze zaangażowanie w osiągnięcie Twojego sukcesu, świadomość potencjalnych ryzyk i gotowość do zapewniania wsparcia w trakcie całego procesu stanowią kluczowe elementy skutecznego doradztwa i sukcesu w pozyskiwaniu dotacji oraz tworzą solidne fundamenty do długotrwałej współpracy. Definiują nas jako specjalistów i zwiększają naszą rynkową wartość.